Protesty rolników w Niemczech są tylko jednymi z długiej serii protestów rolników w całej Unii Europejskiej. W Niemczech niezadowolenie wywołuje m.in. planowane zniesienie ulgi podatkowej na rolniczy olej napędowy. Protesty rolników, które wywołały już zawirowania polityczne w innych krajach europejskich, dotarły również do Niemiec. Przez cały ostatni tydzień rolnicy protestowali przeciwko planowanemu zniesieniu ulg podatkowych dla rolniczego oleju napędowego. Konwoje z tysiącami traktorów i ciężarówek spowodowały chaos komunikacyjny i zablokowały wiele miast. W rezultacie produkcja w fabryce Volkswagena w Emden została wstrzymana. Tydzień wcześniej rozwścieczeni demonstranci uniemożliwili ministrowi gospodarki Robertowi Habeckowi zejście z promu po powrocie z urlopu. W ostatnich latach protesty rolników w Holandii bywały czasem zaznaczone przemocą i naruszeniem prywatności polityków, powodując też znaczące zakłócenia w gospodarce. Te demonstracje sprzeciwiały się planom redukcji emisji azotu i w 2019 roku doprowadziły do powstania nowej, populistycznej partii rolniczej. W Belgii, Hiszpanii i Francji rolnicy również demonstrowali, wyrażając swoje niezadowolenie z powodu rosnących kosztów i wpływu proponowanych środków na ochronę środowiska. Ta fala protestów rozlała się także na Polskę i inne kraje Europy Wschodniej, gdzie demonstracje koncentrowały się głównie na sprzeciwie wobec importu taniej pszenicy z Ukrainy. Dodatkowo na polsko-ukraińskiej granicy miały miejsce protesty przewoźników, czego domagają się rolnicy. Ogólnoeuropejskie protesty rolników nie mogą być po prostu wrzucane do jednego worka. W każdym kraju istnieją różne ich przyczyny. W Niemczech są to dotacje do rolniczego oleju napędowego, w Hiszpanii zmniejszenie przydziałów wody, a we Francji koszty nawadniania i paliwa, a także polityka rolna Unii Europejskiej. Jednak ceny nawozów i paliwa gwałtownie wzrosły w całej Europie po inwazji Rosji na Ukrainę, stawiając rolników pod presją pomimo gwałtownego wzrostu cen żywności w supermarketach. W wywiadzie Ann-Katrin Meister, wiceprzewodnicząca Niemieckiego Związku Młodzieży Wiejskiej, podkreśla, że produkcja rolna po prostu nie nadąża za rosnącymi kosztami. Ceny maszyn, pestycydów i nawozów nigdy nie rosły w tym samym tempie co plony, mówi Meister, która w młodości spędzała dużo czasu w gospodarstwie swoich dziadków w północnej Bawarii. Obecne wyzwania i te z ostatnich lat to po prostu za dużo naraz, stwierdza. Chociaż niemieckie protesty koncentrują się na paliwie i pojazdach, jest to tylko kropla, która przelała czarę goryczy. Rolnictwo nie jest zasadniczo przeciwne reformom dotyczącym ochrony środowiska, ale potrzebuje większego wsparcia, podkreśla Meister. Rolnicy jako pierwsi odczuwają negatywne skutki złego stanu flory i fauny, mówi, dodając, że środki ochrony środowiska mają swoją cenę, ale konsumenci również muszą być gotowi zapłacić tę cenę. Niemiecki rząd obawia się również, że protesty mogą zostać wykorzystane przez prawicowych ekstremistów, co wyraźnie podkreśliła w tym tygodniu minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser.
Minister gospodarki Habeck ostrzegł przed używaniem symboli nacjonalistycznych i przed fantazjami o zamachu stanu, które krążyły w sieci w związku z protestami. Joachim Rukwied, przewodniczący niemieckiego Stowarzyszenia Rolników, powiedział, że Stowarzyszenie Rolników dystansuje się od ekstremistów. Nie chcemy prawicowych i innych radykalnych grup, które chcą obalić władzę na naszych demonstracjach, podkreślił Rukwied w gazecie Bild am Sonntag i dodał: jesteśmy demokratami. W Brukseli z niepokojem obserwuje się niezadowolenie rolników. Rośnie tam obawa o realizację ambitnych celów klimatycznych, które zostały zapisane w prawodawstwie pod rządami obecnej Komisji Europejskiej. Unia Europejska chce osiągnąć ogólny cel zerowej emisji netto do 2050 roku. Dla przykładu, stosowanie pestycydów chemicznych w rolnictwie ma zostać zmniejszone o 50% do 2030 roku. Na czerwiec zaplanowano wybory w Unii Europejskiej i wielu urzędników unijnych z niepokojem zadaje sobie pytanie, czy plany te będą nadal aktualne, jeśli Parlament Europejski przechyli się na prawo. Chociaż rolnicy w Europie wychodzą dziś na ulicę częściej niż 10 lat temu, protesty w rolnictwie mają długą historię, wyjaśnia socjolog rolnictwa Van der Ploeg. W XX wieku miało miejsce kilka fal protestów, w tym demonstracje na początku lat 70., kiedy to rolnicy z kilku krajów europejskich maszerowali do Brukseli. W 1971 roku, podczas gwałtownych protestów, jeden z demonstrantów został nawet zabity przez policję.